Cześć! Fajnie, że tu trafiłeś. Jestem Iweta i od prawie czterech lat z moim chłopakiem i kotem mieszkam w kamperze. Rozsiądź się wygodnie i nie zapomnij o przekąskach. Podróżując razem z nami gwarantujemy kupę śmiechu i dodatkowe kilogramy. Podróżujemy po Europie, jak i poza nią. Uwielbiamy słońce i wszelkie aktywności fizyczne. Jesteśmy zawsze chętni, by odkrywać to, co nowe. Od roku pokazuję nasze życie tutaj, na YouTubie i zapraszam Ciebie na nowy sezon. Wraz z tym sezonem zmieniliśmy również nazwę naszego kanału i logo. Ten sezon zaczniemy od Słowacji, następnie udamy się na Węgry, pokażemy Wam ceny paliw i fajne miejscówki, by następnie przenieść się do Rumunii, a już stamtąd przezimujemy w Grecji i w Turcji. Serdecznie zapraszam na spędzanie przygód z nami, a żeby żadnych nie przeoczyć, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i zostaw dzwoneczek. Zacznijmy już ten sezon. Chodźcie zobaczyć, co nas czeka. Ruszamy w kolejną podróż i w nową trasę zimową i sezon. Tak? Stawiać? Tak?
Nie tu no ustawiać, no ale się drogę zablokowali, nie? Kurwa.
A to wiatrak.
Idź kurwa, no co?
Ciola wiedzą. No i dojechaliśmy. Nasz pierwszy dłuższy postój, chyba ile tu zostaniemy. Dojechaliśmy na Słowację, mieliśmy jechać na Węgry, ale już nam się nie chce jechać. E, więc generalnie zostajemy na Słowacji, znalazłam fajne miejsce, jesteśmy w sumie otoczeni górami, jesteśmy koło jeziora jakiegoś, więc w sumie jest spoko klimat. I jutro ruszamy dalej w stronę Grecji. E, będziemy się kierować na Rumunię, na Transfogaraską, jak się nie mylę. A na razie chłopaki siedzą w kamperze i tak sobie stoimy. Jest totalny upał, jest trzydzieści stopni, jest masakra w kamperze. I na dworze zresztą też. Jesteśmy pewni, czy możemy tu stać. Ale ten gościu na skuterze wymiata cały czas. W ogóle jaki jest klimat tego z tyłu, jak wszystko widać. Jezu! Jezioro i góry, jak to pięknie wygląda, ale czad. Yy, właśnie, idę zobaczyć na tablicę. Gdzieś była niby, że jest zakaz e, wjazdu? Ale wjeżdżają co chwilę auta, więc nie wiem, idę sprawdzić.
No dobra, faktycznie jakiś znak jest, jest na nim narysowany samochód i motocykl. I coś jest napisane. O, nie będę czytać, nie będę robić z siebie downa w internecie. I ktoś zapytać Pawła, o co chodzi. A on będzie wiedział. No to dzień dobry. Poranny spacer mamy zaliczony. Ciolko już nas męczy. Tak jest pięknie. U nas z rana. Przepięknie. Chmury za... zasłonięte są, co prawda, w mgle, ale i tak jest pięknie. Paweł coś tam szuka w garażu. No i zostaliśmy sami praktycznie na parkingu. Jest jakieś jedno auto. I my. A jest fajnie. Wjeżdżamy z naszej miejscówki, jedziemy w stronę Węgier. Było gorąco? W nocy nie, nie było tragedii. Ale ogólnie jest cieplutko już od samego rana. Miejscówka bardzo fajna i godna polecenia. Latają na skuterach, dużo ludzi jeździ na rowerach, na rolkach i generalnie była cisza i spokój, nikt nas nie wyrzucił. Mimo tego zakazu, nie? Uważaj, Ciolo idzie. Ale się pięknie robi, no. Zamek na górze, zobacz.
Gdzie?
I nawet go złapałam. No i właśnie zapomniałam wam powiedzieć, że to miasteczko, w którym byliśmy, które się nazywało Żylina na Słowacji, jest bardzo związane. Ono, jak i zresztą cała okolica, z Janosikiem. A chyba nie muszę wam mówić, kim był Janosik, bo był osobą, która zabierała bogatym i oddawała biednym w bardzo ciężkich zresztą czasach, gdzie nakładano podatki na gospodarstwa i ludzie uciekali do lasu i zakładali po prostu grupy rozbójnickie, bo nie mieli dosłownie nic. Aha, i zapomniałam wam powiedzieć jeszcze, że zrobiliśmy wczoraj od Wrocka do Słowacji, do takiej Żyliny, czterysta kilometrów ponad chyba. No i zobaczymy, ile dzisiaj nam wyjdzie. Wstępnie mamy na mapie dwieście sześćdziesiąt cztery, zobaczymy, czy tam się zatrzymamy, czy będziemy jechać dalej. Przerwa na śniadanie. No i Ciolo już wariował. Chciał wyjść. Także wjeżdża owsianka. Wczoraj zalana. Um, na jogurcie. Takim słodkim. Mm, z orzechami. Tak zawsze z owocami. Jakimś tam. Słonecznikiem chyba i pestkami dyni. Będziemy, jedziemy dalej. Wygoniłam starego, żeby poszedł zjeść. Idziemy się przejść. Ale chciałam wam powiedzieć, że droga jest taka se. Generalnie. Bo ja się śmieję, że robimy trening przed Transfogaraską.
Bo są zakręty i ogólnie droga nie... No ale do najlepszych nie należy ten asfalt. Ale jest pięknie, podoba mi się bardzo tutaj. Teraz to już protest jest, że on nie chce wracać do kampera, on nie chce dalej jechać. On chce dalej iść na spacer. Tak? Tak, Miśku? Hej, piękny. Tak? Chodź, idziemy do starego, bo na nas czeka. Chodź, jeszcze coś przekąsimy na śniadanko i lecimy, chodź.
Ciolo.
No i co? Nie.
pięćdziesiąt euro.
pięćdziesiąt euro nie obeszło się bez mandatu. E, wjechaliśmy na autostradę Słowe, Sło, słowacką e, i nie mamy winietki i no cóż no. Ale jest od pięćdziesięciu do dwustu euro, bardzo fajny policjant. <laughs> Dał nam pięćdziesiąt.
No bardzo fajne, pięćdziesiąt euro bardzo fajne.
No dobra, ale był taki sympatyczny, taki fajny do pogadania. No, więc powoli się kierujemy już na <laughs> Węgry z mandatem.
A ty co? A ty co, gnojku mały?
Lulu, hej! Kto to tutaj wlazł na drzewo? Co to taki, co to za odważny kocur taki jest tutaj? Psst, ciolo! Fajna woda, co? No i tak sobie stanęliśmy. Na dole jest generalnie plaża, na której wszyscy są nago. I opalają się i kąpią się nago i w ogóle. Jesteś ubrany? <laughs> Bo ja już nie.
Gdzie ciolo jest?
Tu na drzewie był.
Ciolo?
Przed chwilą. A już go nie ma. Jak Węgry. To oczywiście ich pyszna kiełbaska, wiadomo. I kupiliśmy jeszcze winko. A to pokażę wam wieczorem już co kupiliśmy. I jakiegoś arbuza takiego Paweł mówi, że wybrałam zmęczonego życiem. Ale jest dobry. Nie wszyscy dobrze znosimy upały i to są w ogóle takie pierwsze upały Ciola. I powiem wam, że trochę sapał. Ale naprawdę całą drogę grzecznie jechał, był bardzo dzielny i czasem jeszcze ma takie napady takiego, takiego sapania, ale generalnie polałam go trochę wodą. O, teraz tak ma. Polałam go trochę wodą, dałam mu tą miskę z wodą. No i zaczął się myć. I troszkę rusza ogonem, więc widzę, że się <clears throat> denerwuje na mnie. Czyli to dobrze. Czyli to dobrze. Czyli będzie wszystko okej. A miejscowa jest ekstra. Też już porozbierani sobie chodzimy tam się kąpać. Jest fajne. Chcemy zobaczyć, czy złapiemy starego w wodzie? Tam stoimy kamperkiem.
Tak w ogóle to witam się w kolejnym dniu i nie pokazałam wam, jak stoimy. Dalej jesteśmy na tej miejscówce. Co?
Nie, nie nagrywaj, po co mnie nagrywasz?
Zwariowałeś? Chciałbyś, żebym cię nagrywała. Paweł jest nago i myśli, że go nagrywam. <laughs> Ja mam kamerę odwróconą w swoją stronę. W sumie to jest taka żwirownia, jakby nie patrzeć trochę, nie? Ani to jezioro, ani to zbiornik wodny.
Jak? Żwirownia.
No żwirownia, no. Dużo ludzi przyjeżdża i się kąpie. Tam nawet jest, są takie maszyny duże. No i generalnie po prostu przejechaliśmy kawałek dalej. I tak wygląda nasze obozowisko. Patrzcie, co mamy tutaj przyczepione. Weszło parę nowości do naszego kampera. Mamy trapy i są przymocowane fajnie z tyłu. O, jest lulek nawet. Cześć, Olko. Co robisz, kochanie? Także fajnie, bo on się kręci w koło kampera. Nie odchodzi nigdzie daleko. Tutaj sobie zrobiliśmy herbatkę z cytrynką wyciśniętą i z miodem. Bo wiadomo, że chce się pić, a nie samą wodą człowiek żyje, nie? No i tak sobie fajnie sobie. Fajna miejscówka, fajnie. Wszyscy przyjeżdżają, kąpią się na golaska, jak to na Węgrzech. Jest totalny chill. I nasz mały burdello bum bum. No i żegnamy dzionek zachodem słońca. Ciepło wieje, wietrzyk fajny. Piękny dzień.
Még ha lehet is kapni valami olyat a tíz éve föltett, az már nem úgy néz be, ez nem úgy.
Zaczynamy, zaczynamy kolejny dzień, szykujemy się do odjazdu. Słuchajcie, właśnie się wykąpaliśmy jeszcze z rana, żeby wziąć sobie szybko w tym, w tej żwirowni jakby prysznic, umyć się.
Igen, teljesen elfelejtettem. Meg egy csomó dolog egyébként, hogy hol van már számára, fogalmat sincs, és nyilván ez a legkevesebb volt egy, egy kazettás cé dé lejátszóm, amit én használtam.
Pijemy herbatę i lecimy na Rumunię. Po drodze mamy do zrobienia zakupy, bo koszyk wychodzi taniej o piętnaście procent zakupów.
Tehát van egy rakás kazettám, a cé dé, mert ezeket hallgattam. Hallgatom mind a mai napig. És ez figyelj, ez gyakorlatilag az ezerkilencszázhetvenhármas kerosin számládat.
Tankować się będziemy już na w Rumunii. Lecimy.
No i wyruszamy z naszej pięknej miejscóweczki fajnej. Troszkę odpoczęliśmy po trasce. Spaliliśmy się przy okazji od słońca. O, tu było nasze pierwsze miejsce, gdzie staliśmy. Tu była ta plaża nudystów. W sumie wszędzie tu jest plaża nudystów, wszędzie wszyscy latają na golasa. Ale spoko klimat, naprawdę. Mega miejscowa. Jedziemy dalej. Dotankujemy się chociaż trochę, bo nie dojedziemy na tym paliwie do Rumunii. Ale jest po... Co? sześćset czterdzieści trzy forinty. Albo sześćset czterdzieści sześć. I ilekolwiek to jest, to pewnie około siedmiu złotych. Zapomniałam nagrać węgierskie drogi. Słoneczniki pospalane. Rowinieta. Nie wiem, zaraz sobie przeczytam na necie. Ale przejechaliśmy przez rumuńską granicę, nikt nie wchodził do kampera, sprawdzili nam tylko paszporty i lecimy dalej. Zajechaliśmy się dotankować, nie widzę, po ile jest paliwo, ale zaraz się dowiemy. E, wychodzi, że litr jest za siedem czterdzieści osiem leja. Zalaliśmy dwadzieścia litrów i wyszło sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt trzy leje. Zaraz zobaczymy, ile to wychodzi na złotówki. Um, I super trafiliśmy, bo wychodzi, że jest po sześć siedemdziesiąt osiem paliwo, czyli generalnie prawie jak w Polsce. Yy, I to wychodzi na to, że yy, tak, jest faktycznie taniej niż, niż na Węgrzech. Widzę, Paweł już stoi tam w kolejce. Zrobiliśmy sobie pauzę na rozprostowanie nóg. A nawet mam Pawła. <laughs> E, mamy owsiankę na śniadanie. Ciolko już był na dworze, też troszkę się rozprostować. I znalazłam taką miejscówkę, ona jest cztery kilometry od drogi. I generalnie chyba jakby nie padało i by była czysta rzeka, to nawet można by się było wykąpać. Można pójść sobie na wodospad. I ogólnie są jakieś tutaj via ferraty, z tego co widziałam. E, więc mi opis będzie, lokalizacja będzie w opisie. Znając życie i... Ale my pauza, zjemy i lecimy chyba dalej. I widzicie? Um, tu jest znak, że jest dwadzieścia minut do właśnie wodospadu i tak on się nazywa. To jest Vadu Crișului, jakkolwiek to się czyta. Idziemy. Tam jest droga. Czy idę przez las i obok jest rwąca rzeka, a ja w głowie mam, co się działo w Gruzji. Morze. I może dlatego właśnie tam idę. Ale widzę, że wszyscy szli tą trasą, więc nie zbłądziłam jeszcze. Więc jeszcze jest dobrze. Leci pociąg. Patrzcie, jaki klimat.
Bardzo fajnie oznakowana droga ogólnie. No ale jak wiadomo, że ja mam dwie krzywe nogi, więc już się prawie wywróciłam. Ale jest mega klimat. Patrzcie, w ogóle przechodzimy sobie takimi stromymi uliczkami, dróżkami, znaczy się tu widzę, już się wąsko robi. Ej, ale jest klimat, pięknie. Dobra, idziemy wyżej. Nie wyżej. Idziemy dalej. Tu jest fajnie łańcuch zrobiony. Można się przytrzymać. Nawet jak się schodzi. Dobra, nie będziemy kombinować. Chodźcie, idziemy. Raz, dwa, bo chłopaki czekają na mnie w aucie. Patrzcie. I tu są takie oznaczenia tej drogi właśnie, które były na tym obrazku, że dwadzieścia minut jest do wodospadu. Jest bardzo fajnie oznakowane, wiadomo, że idziemy dobrą trasą. Uła! Ale to już się stromo robi, słuchajcie. Tak. I wąsko. No, jest ciekawie, fajnie. Podoba mi się. Aktywnie dzisiaj. Ostrzeżonka. Po drodze. Patrzcie. Ja wiem, że to tak nie wydaje się z gimbala, że to jest stromo, ale jest serio mega stromo. I teraz nie wiem, którą stroną. Ej, nie, może spróbuję jeszcze górą pójść. Zobaczę, co jest na górze najpierw. Widzicie? I tu też jest tak mega stromo, ale tu jest jakiś dom po prostu? Ej, dobra, ale ludzie są tu na górze. Czyli jednak trzeba było iść dołem. A, bo na górze nie ma nic fajnego, ale coś tu się zjarało. Tu płynie jakiś strumyk. Strumyczek i tam widziałam, że można się umówić na rafting. I to by chyba było tyle. I za ten rafting pewnie się tutaj płaci. Jak się nie mylę. Ale tu jest czyściutka woda. Tutaj jest kryształ, słuchajcie. Ach, bym weszła. Patrzcie, jaki kryształ woda. Hit. No hit. O, ale zimna, ale czad. Dole jakiś syf. What the fuck, kurwa.
Jak można taki syf robić? Ale spierdam stąd, bo to aż żenada normalnie. Tam jest jakiś taki ładny, widzę, mostek. Ale jak zobaczyłam te śmieci, to już mi się odechciało. Serio. Spadam stąd. Żenada. Coś, co jest w ogóle zrobione za ileś tam tysięcy milionów euro i jest syf normalnie, butelki, plastik. Nie, no żenada, nie? Żeby plastik był wyrzucany do y, wodospadu. Proszę, tablica. Za ile tysięcy milionów euro to zostało zrobione? A w wodzie jest plastik. Dobra, słuchajcie, znalazłam wodospad. Niesamowite, bo tu doszłam. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Eee, tam zeszliśmy z góry, co nie? I schodzimy sobie tu na dół. Tam byliśmy wcześniej na górze. Wariuje mi gimbal. I tam, gdzie są ci państwo, jest wodospad, więc ja chcę tam dojść, bo w ogóle jest pięknie, no jest przepięknie. Tylko że zbiera nam się tu ludzi, więc no wpycham się. Idę, zdjęłam buty, żeby się nie skąpać w butach. Okej, ale jest zimno. A, i to jest ten wodospad. No pięknie wygląda, super. Okej. Pięknie. Patrzcie, jaki klimacik tu jest, super. Niesamowite to jest. No pięknie. No i dobra, możecie zobaczyć, jak to wygląda. I słuchajcie, ja bym teraz jeszcze chciała wskoczyć do wody. Zobaczymy, czy to się nagra. Ale jestem szczęśliwa, słuchajcie, nieważne jak wyglądam. Doszłam na wodospad. Wykąpałam się w nim nawet. Ale czad. Mega klimat. Wracam.
Este estimat între o sută douăzeci și o sută cincizeci de lei, anunță
I ten pasek.
Memki na, i memki na angielskich blachach, nie?
organizatorii. Donații se pot face la sediul protocol.
No, a jak?
Pałace.
Abandonul școlar este una dintre cele mai mari
Cała Europa.
Cała Europa się składa na te pałace.
probleme cu care se
Kurwa, kradną po całej Europie, a to, a tu pałace budują.
Ale piękne są te pałace. No fajnie to wygląda. No weź, zrobisz mi taki pałac? Zbudujesz? Pa, jeszcze tam są.
Continuăm cu alte știri.
Przed nami.
Romfilateli.
Co jest żadnego radia, nie patrzę.
Powiedzieliśmy, że w Rumunii wszędzie jest fast food. Ale to wszędzie. Są też normalne knajpy, że można znaleźć sklep. No i mamy kolejny stop. Słuchajcie, znaleźliśmy jakiś monastyr, bo nie chcieliśmy wjeżdżać do Kluż-Napoki, bo jest osiemnasta i są straszne korki. Ale słuchajcie, wygląda to pięknie. Pójdziemy zobaczyć, może nie teraz, ale potem. Na razie trzeba kota wychodzić.
Wyspacerować trochę, coś przekąsić i się napić. O, tam ten już się wygina do filmików. O, proszę. Bardzo zmęczony kierowca nasz. Kilometrów robimy dużo. Drogi kręte. I jakoś się leci się. Patrzcie, jaką kupiliśmy kiełbasę twardą.
A.
No, jak drewno brzmi, no jest przepyszna w ogóle sztos.
Jak drewno. Ta jest zajebista. Ta jest bardzo dobra. Jeszcze taka.
Tak, bo to są kiełbasy z Węgier, bo mówiłam, że będziemy robić zakupy.
Pastreta trzeba. A, jeszcze mam takie. Cienkie.
Tak, to było nasze pierwsze, które kupiliśmy. Kupiliśmy jeszcze wino i te takie y, ogórki. Te, tak, węgierskie z kapustą w środku, Pawciu je uwielbia.
Te ogórki są moje ulubione.
One nie są kwaśne, one są słodkie w ogóle.
Słodkie, no.
Ale to już chyba je pokazywaliśmy, tylko jeszcze odcinka nie było. No. I Pawciu robi, teraz będzie robił sosik do tortilli.
Nie wiem dlaczego.
Z, z cytryny, z majonezu i z oliwy, tak?
Cytryna, majonez, oliwa, musztarda, chili i miód.
I jest sztos.
Kurwa, mega. Mm.
<laughs>
Boże, to jak ja mówię. I majonez kielecki.
Tylko.
Kielecki.
No właśnie. I tak a propos tego fast fooda, bo wam nie skończyłam.
I to jest fast food.
Że wszędzie w Rumunii jest fast food, więc zrobiliśmy swojego zamiast jechać na fast fooda, proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Pyszniutki.
Fast food własnej roboty, to cały dla ciebie.
Tak. A, dziękuję. Zabiorę was teraz w tajemnicze miejsce. Bardzo tajemnicze. I jakby było ciemno, to nawet by było mrocznie i strasznie. A tymczasem jesteśmy na cmentarzu. Ale tak mi się tu podoba, tu jest pięknie, aż bym zrobiła sobie fotkę i to jest straszne. Ale wygląda, no jest przepięknie po prostu, wow, nie? Wszystko jest jednakowo i tak, no wygląda to, nie wiem, to jest niesamowite normalnie.
Nie widziałam czegoś piękniejszego. Przysięgam. U nas w Polsce to każdy grób jest inny, wszystko wygląda inaczej, a to wszystko wygląda tak samo. Pięknie. I tam są jeszcze jakieś takie stare, zrobione z drewna i to też ma mega swój klimat. Tam jest jeszcze z tyłu taki jeden. Stary chyba. Fajnie to wygląda, mega. Pięknie. Każdy z nas traci bliskich i to jest ciężki temat i nie ma nic fajnego w takich miejscach, to jest oczywiste, tak? Takich miejsc też generalnie, jeżeli chodzi o nagrywanie czy robienie zdjęć, no to umówmy się, że nie zawsze to jest smaczne. Eee, ale taka jest kolej rzeczy i tak wygląda życie. Fajnie odwiedzić takie miejsce. Coś takiego innego wstępuje w człowieka, ale lubię. Sorry, no. Będą, będą kościoły, będą cmentarze i pewnie wiele innych takich dziwnych, chorych moich fazek. I tym pięknym zachodem dzisiaj się z Wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie proszę zostawić komentarza, łapki w górę lub subskrypcji. To wszystko nam pomaga się rozwijać. Cześć, do następnego!